Chcesz poprawić swoje wyniki w wędkarstwie, nie wydając fortuny? Dziś mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze wędki pod względem stosunku jakości do ceny, od lekkich i czułych modeli dla początkujących po wytrzymałe i techniczne wersje dla bardziej wymagających wędkarzy. Przeanalizujemy długość, akcję, materiał, wygodę użytkowania oraz oczywiście stosunek jakości do ceny, abyś mógł wybrać idealną wędkę do swojego stylu łowienia. Dodatkowo podpowiemy, jak dbać o wędkę i maksymalnie wykorzystać jej możliwości. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. SHIMANO. SHIMANO to wędka o wysokiej wydajności zaprojektowana specjalnie dla miłośników spinningu. Model ten został starannie opracowany, aby zapewnić komfortowe i skuteczne wędkowanie, pozwalając cieszyć się każdą chwilą nad wodą. Wędka wykonana jest z włókna węglowego, materiału znanego z lekkości i wytrzymałości, dzięki czemu jest idealnym wyborem zarówno dla doświadczonych wędkarzy, jak i tych, którzy dopiero zaczynają przygodę z tym sportem. Jednym z największych atutów tej wędki jest umiarkowana akcja, która zapewnia doskonałą równowagę pomiędzy elastycznością a kontrolą. Ułatwia to rzuty i pozwala precyzyjnie prowadzić rybę po zacięciu. Umiarkowana akcja jest szczególnie przydatna podczas łowienia okoni, pozwalając czerpać radość z holu bez nadmiernej sztywności lub miękkości wędki. Długość wędki dwa i siedem metra jest idealna do dalekich i precyzyjnych rzutów, co jest kluczowe w technice spinningowej, gdzie liczy się kontrola zarówno nad rzutem, jak i prowadzeniem przynęty. Srebrny design jest nie tylko elegancki, ale i praktyczny, ponieważ włókno węglowe zapewnia wysoką odporność na zużycie i trudne warunki wodne. Dzięki temu oraz lekkiej konstrukcji wędka jest wygodna podczas długich godzin łowienia, co szczególnie docenią osoby spędzające dużo czasu nad wodą. Materiału znanego z lekkości i wytrzymałości, dzięki czemu jest idealnym wyborem zarówno dla doświadczonych wędkarzy, jak i tych, którzy dopiero zaczynają przygodę z tym sportem. Jednym z największych atutów tej wędki jest umiarkowana akcja, która zapewnia doskonałą równowagę. Wędka jest wygodna podczas długich godzin łowienia, co szczególnie docenią osoby spędzające dużo czasu nad wodą. Numer dwa. SUGAILAN. SUGAILAN to kompletny i kompaktowy zestaw stworzony dla osób poszukujących komfortowego i efektywnego łowienia. W zestawie znajduje się teleskopowa wędka wykonana z włókna węglowego, materiału znanego z lekkości i trwałości, dzięki czemu wędka jest wytrzymała i łatwa w obsłudze, nie tracąc jednocześnie efektywności podczas łowienia. Włókno węglowe doskonale radzi sobie z codziennym użytkowaniem nawet w trudnych warunkach, a przy tym zachowuje odpowiednią elastyczność do kontrolowanych i precyzyjnych rzutów. Wędka teleskopowa ma długość jeden przecinek osiem metra, co czyni ją idealnym rozwiązaniem dla osób ceniących mobilność i łatwość przechowywania bez utraty skuteczności podczas łowienia.
Konstrukcja teleskopowa pozwala regulować długość wędki, dostosowując ją do różnych metod połowu, zarówno w rzekach, jeziorach, jak i na wybrzeżu. Kompaktowy design jest doskonały dla podróżników lub tych, którzy mają ograniczone miejsce na sprzęt wędkarski. Zestaw zawiera również kołowrotek obrotowy, który ułatwia rzuty i zwijanie żyłki. Mechanizm kołowrotka działa płynnie i wydajnie, co znacznie poprawia komfort łowienia, pozwalając na dalekie i precyzyjne rzuty. Ten system świetnie sprawdza się podczas połowu mniejszych ryb lub na spokojnych wodach, zapewniając niezbędną kontrolę bez. Mechanizm kołowrotka działa płynnie i wydajnie, co znacznie poprawia komfort łowienia, pozwalając na dalekie i precyzyjne rzuty. Numer trzy. MITCHEL. MITCHEL to wędka zaprojektowana z myślą o wyjątkowej wydajności podczas spinningu. Wykonana z wysokiej jakości grafitu jest lekka, wytrzymała i bardzo czuła, co pozwala wędkarzowi na precyzyjną kontrolę zarówno podczas rzutu, jak i pracy przynęty w wodzie. Materiał grafitowy zapewnia nie tylko trwałość, ale też łatwość obsługi, dzięki czemu nawet długie sesje nie powodują zmęczenia. Srebrny design nadaje jej elegancji i nowoczesności, a rękojeść z E W A zapewnia wygodny i antypoślizgowy chwyt, co jest kluczowe do zachowania kontroli nawet podczas niekorzystnej pogody czy długiego łowienia. Ta cecha podnosi komfort i minimalizuje zmęczenie dłoni oraz nadgarstków. Wędka spinningowa MITCHEL jest idealna do łowienia w rzekach, jeziorach i na wybrzeżu, ponieważ jej zrównoważona akcja pozwala dostosować się do różnych warunków i technik połowu. Elastyczność i wytrzymałość sprawiają, że jest to uniwersalne narzędzie do połowu różnych gatunków, zapewniając dużą kontrolę zarówno przy rzucie, jak i zwijaniu żyłki. Jest lekka, trwała i wydajna, idealna dla wędkarzy szukających niezawodnego i wygodnego sprzętu. Z grafitowym materiałem, antypoślizgową rękojeścią E W A i eleganckim srebrnym designem, ta wędka jest perfekcyjnym wyborem dla tych, którzy chcą precyzyjnego i wygodnego łowienia w różnych warunkach. Srebrny design nadaje jej elegancji i nowoczesności, a rękojeść z E W A zapewnia wygodny i antypoślizgowy chwyt, co jest kluczowe do zachowania kontroli nawet podczas niekorzystnej pogody czy długiego łowienia. Numer cztery. YOKOZUNA. YOKOZUNA to wędka stworzona dla tych, którzy szukają lekkiego, wytrzymałego i łatwego w obsłudze sprzętu. Z długością jeden przecinek osiemdziesiąt metra i konstrukcją dwuczęściową ta wędka jest idealna dla osób, które potrzebują kompaktowego i praktycznego rozwiązania, łatwego do przenoszenia i przechowywania bez zajmowania dużo miejsca. Dwuczęściowa konstrukcja ułatwia nie tylko transport, ale także zapewnia wszechstronność podczas łowienia w różnych warunkach. Wykonana z włókna szklanego YOKOZUNA Red Arrow zapewnia dużą wytrzymałość bez utraty elastyczności, co umożliwia kontrolowane i precyzyjne łowienie.
Wędka ta jest idealna do spinningu, ponieważ umiarkowana akcja ułatwia prowadzenie żyłki i kontrolę ryby, zwłaszcza podczas łowienia średnich ryb, takich jak okoń czy szczupak. Antypoślizgowa rękojeść E W A zapewnia wygodny chwyt, co jest bardzo ważne podczas długich dni łowienia. Konstrukcja wędki zapewnia idealny balans między lekkością a wytrzymałością, pozwalając na dalekie i precyzyjne rzuty bez zmęczenia. YOKOZUNA Red Arrow to doskonały wybór dla wędkarzy, którzy szukają funkcjonalnej i wysokiej jakości wędki w przystępnej cenie. Dzięki włóknu szklanemu, ergonomicznemu uchwytowi E W A i konstrukcji dwuczęściowej zapewnia świetne doświadczenia zarówno dla początkujących, jak i bardziej doświadczonych wędkarzy, którzy potrzebują niezawodnego, lekkiego i trwałego sprzętu. Z długością jeden przecinek osiemdziesiąt metra i konstrukcją dwuczęściową ta wędka jest idealna dla osób, które potrzebują kompaktowego i praktycznego rozwiązania, łatwego do przenoszenia i przechowywania bez zajmowania dużo miejsca. Dwuczęściowa konstrukcja ułatwia nie tylko transport, ale